Uczony gościu, jesli sprawą mego cienia uchodzisz gorącego letnich dni promienia, jeśli ci lutnia na łonie i dzban w zimnej wodzie, tym wdzięczniejszy, że siedzisz i sam przy nim w chłodzie. Ani mię za to winem, ani pój oliwą, bujne drzewa najlepiej dżdżem niebieskim żywą. Ale mię raczej daruj rymem pochwalonym, co by zazdrość uczynić mógł nie tylko płonym, ale i płodnym drzewom. A nie mów, co lipie do wierszów, skaczą lasy, gdy Orfeus skrzypie.